Standardowo dezynfekujemy dłonie swojej klientki. Odpychamy skórki. Piłujemy wolny brzeg paznokcia pilnikiem dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści, który służy do naturalnych paznokci. Jest on drewniany, bardzo elastyczny. Piłujemy wolny brzeg paznokcia. Wcześniej ustalamy z klientką kształt paznokcia, jaki ma być. U Pani zrobię kwadratowy, bo paznokieć jest krótki. Za pomocą tego pilnika możemy usunąć resztę skórek z płytki paznokcia. Bardzo delikatnie, nie uszkadzając jej przy tym. Bufferem sto na sto osiemdziesiąt usuwamy cały blask z naturalnej płytki zdecydowanymi ruchami. Dokładnie odciągamy cały wał paznokciowy. Szczoteczką w ten sposób usuwamy wszystkie pyłki. Na wacik bezpyłowy nabieramy cleanser. Za pomocą tego cleansera dezynfekujemy płytkę i usuwamy reszty, resztki pyłków.
Uwaga! Już za dziesięć minut na nowej scenie Green Point rozpocznie się prezentacja pod tytułem Keratyna kosmetyka naturalna na bazie aromaterapii i olejek naturalny na zimno dla profesjonalistów.
Następnym produktem, którego użyję, jest P H Bond, który przywraca płytce naturalne P H.
Pokaz zostanie poprowadzony przez firmę Marfina Polska.
Odtłuszcza dokładnie naturalną płytkę, dzięki czemu wiemy, że produkt sztuczny będzie nam się dobrze trzymał na naturalnym paznokciu.
Natomiast w salach seminarium również za dziesięć minut rozpoczną się wykłady.
Nakładamy teraz bazę Foundation Gel.
W sali numer jeden henna, analizy, depilacja i inne dodatkowe usługi, szansa na rozwój salonu stylizacji paznokci.
W bazie jest keratyna, która wzmacnia naturalny paznokieć, wytwarza wiązania między naturalną płytką paznokcia a bazą.
W sali numer dwa idealne brwi w każdym wieku oraz w sali numer trzy Groupon My Big Gruber Spółka.
Bardzo cieniutko nakładamy, nabieramy bardzo mało na pędzelek. Pędzelek jest przystosowany, jest krótki, dzięki czemu nam łatwiej jest zaaplikować bazę.
Zakupy grupowe, szansa czy zagrożenie? Osoby, które chciałyby uczestniczyć w seminariach, a nie kupiły jeszcze biletów, zapraszamy do kasy w holu głównym.
Zaczynamy od wolnego brzegu i delikatnie wcieramy płytkę paznokcia.
Dziękujemy naszym sponsorom, firmom Anna Lotman, Organic, Sunflower, Ziaja oraz Beauty Forum.
Utwardzamy to w lampie L E D owej dziesięć sekund, w lampie U V jedną minutę.
Za pomocą pędzelka ściągam blask z bazy w ten sposób, dwoma ruchami to zrobiłam, zwykły pędzel, zwykłym pędzelkiem. Teraz będę nanosiła produkt Gelish Magneto, kolor brązowy. Nakładam pierwszą warstwę bardzo cienko, zaczynając od wolnego brzegu.
Szanowni goście, uprzejmie informujemy, że okładka dokonuje się.
Utwardzamy w lampie LEDowej trzydzieści sekund, w lampie U V dwie minuty. Nakładamy drugą warstwę.
Serdecznie zapraszamy wszystkich gości na pokaz firmy Kosmetyka pod tytułem
Też bardzo cienko nakładamy. Przykładamy nakładkę magnetyczną, nie dotykając paznokcia i przytrzymujemy minimum pięć sekund. I utwardzamy w lampie trzydzieści sekund. Jest tylko jedna nakładka, a wzory wychodzą nam tak, jak przyłożymy magnes. Jeśli go przyłożymy z boku, wzór nam wyjdzie bardziej falowany. Jeśli go przyłożymy prosto, wzór wyjdzie taki jak u mnie. Kolejnym produktem, którym, którego użyję, jest gloss. Nakładam bardzo cienką warstwę. Utwardzamy w lampie LEDowej trzydzieści sekund. Na wacik włókninowy aplikuję cleanser. Przemywam zawsze wacikiem włókninowym, nie bezpyłowym, dlatego że waciki bezpyłowe drapią nam tą ostatnią warstwę. Przecieram, ściągam ostatnią warstwę klejącą. Nakładam na skórki oliwkę, która ma właściwości kojące, nawilżające.
Wcieram. Tak wygląda wykończony paznokieć.